Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, no się okazuje nagle, że jest worek z informacjami, które nie są do końca fajne, ale uważam, że trzeba poinformować wszystkich, którzy są właścicielami przedsiębiorstw czy pracują w Wielkiej Brytanii, aby byli świadomi zagrożeń, bo jeżeli nie jesteśmy świadomi zagrożeń, jeśli chodzi o prowadzenie naszego biznesu, no to w tym momencie nie może to funkcjonować, czy powiedzieć: nie wiedziałem, dlatego proszę o uniknięcie kary czy konsekwencji. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj chciałbym pokrótce powiedzieć na temat, co się zmieniło od 1 lipca tego roku w zatrudnieniu pracowników. Przede wszystkim dlatego o tym piszę, dlatego o tym chciałbym powiedzieć, ponieważ mamy sygnały od naszych klientów, którzy mają z tym problemy, którzy nie zgadzają się z tym, co rząd Wielkiej Brytanii zmienił i chcą, aby zasady, które były wygodne i były dobre, funkcjonowały dalej. Ale no niestety tak nie jest. Słuchajcie, od 1 stycznia 2021 roku Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej. Automatycznie zmiany, które będą następować w niedługim czasie, związane z prowadzeniem działalności gospodarczej, z relacjami pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską i tak dalej, także będą się zmieniać. Więc nie możemy oczekiwać, prowadząc działalności gospodarczej, że będzie wszystko tak jak było, bo nam jest fajnie, bo nam jest wygodnie, bo się przyzwyczailiśmy do takiego stanu rzeczy. Więc no, z tym sobie musimy jakoś poradzić, prawda? To jest po pierwsze. Po drugie, od 1 lipca, czyli mieliśmy okres przejściowy między 1 stycznia a 30 czerwca, mieliśmy okres czasu, kiedy my jako pracodawcy czy osoby, które są nieobywatelami Wielkiej Brytanii, a są obywatelami Unii Europejskiej, aby mogły złożyć i ubiegać się o settled status albo o pre-settled status, w zależności od tego, na jak długo są w Wielkiej Brytanii, jak długo tutaj się udzielały i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli to był ten okres czasu. Ponadto dla nowych pracowników czy dla firm to, aby zobaczyć, w jaki sposób możemy czy powinniśmy mieć rzeczy związane z uregulowaniem naszej całej struktury związanej z zatrudnieniem pracownika, czyli występowanie i pewne zasady, które zostały wprowadzone, żebyśmy to też wdrożyli do naszej firmy, jeżeli potrzebujemy pracowników, czy chcemy rozwijać firmę, a załóżmy na lokalnym rynku tych pracowników nie ma. Więc od razu chciałbym zacząć właśnie od tego, jakie są zmiany i czym to może skutkować. Więc przede wszystkim w momencie, kiedy minął teraz 1 lipiec, pracownicy, którzy już z nami pracują, są w naszej firmie, musimy ich poprosić, że ci pracownicy muszą nam przedstawić dokumenty, albo paszport brytyjski, pozwolenie na pracę, bądź pre-settled status, albo settled status, żebyśmy mieli unormowane, że te osoby są upoważnione do mieszkania, jak i do pracowania w Wielkiej Brytanii na jakiś tam XY okres czasu. Jeżeli niestety nasi pracownicy nam tego nie dostarczyli, i to teraz też bardzo ważna informacja, my jako właściciele firmy jesteśmy do tego zobligowani i to my dokonujemy decyzji. Przede wszystkim my jako właściciele dokonujemy decyzji, kto będzie pracował w naszej firmie. Więc nikt przypadkowy, kto sobie przychodził, stwierdził, słuchajcie, chcę u was pracować, no wiadomo, że nie będzie pracować, bo właściciel udziela takiej aprobaty, czy ktoś będzie pracował, czy nie. Więc w tym momencie musimy te dokumenty od pracowników otrzymać. Ponadto musimy my jako właściciele firmy być pewni, że dana osoba, która dla nas pracuje, czy która u nas pracuje, jest to ta osoba, czyli musimy spełnić jakby wymogi weryfikacji tej osoby. Albo ją widzieliśmy online, offline, czy jakkolwiek, mamy jej dokumenty, mamy umowę o pracę i mamy dokumenty mówiące o tym, że ta osoba będzie u nas mogła pracować. Więc my jako właściciele musimy zweryfikować te wszystkie dokumenty i my za to jesteśmy odpowiedzialni. A co w momencie, kiedy się okaże, że no tak nie jest? Ja teraz jeszcze tutaj też wrzucę Wam linka do strony, aby się jeżeli ktoś chciałby sobie poczytać o tym troszeczkę więcej na stronach rządowych i posprawdzać, więc link został wrzucony. Ten link również jest w opisie tego wideo. Więc w momencie, kiedy no nie przeoczyliśmy, tylko nie dopilnowaliśmy tych wszystkich wymagań, to co nas może czekać w tym przypadku? Kara w wysokości do 20 tysięcy za każdego nielegalnego pracownika, czyli mamy 5, mamy 100 tysięcy funtów kary. Mało tego, ta kara może być przełożona nie na firmę, a na właściciela firmy, czyli odpowiadać możemy tym całym majątkiem, więc to jest spora kara.
W poważnych przypadkach wyrok może skazywać do 5 lat pozbawienia wolności oraz nieograniczoną, to jest niesamowite i po pierwszy raz się z tym spotykam, nieograniczoną grzywnę, czyli grzywna może będzie wynosić nie 20 milionów funtów, bo tak może. Zamknięcie działalności i nakaz, znaczy przez sąd nakaz zamknięcia działalności gospodarczej, czyli w tym momencie możemy mieć naszą firmę zamkniętą, dlatego że nie dopilnowaliśmy tych wszystkich czynności. Ponadto dyskwalifikacja z funkcji bycia dyrektorem w firmach w Wielkiej Brytanii, czyli nie będziemy mogli być zarejestrowani jako dyrektor w Wielkiej Brytanii już być może ever. Tutaj jest coś takiego jak niemożność sponsorowania imigrantów, tak? Czyli w tym momencie, jeżeli byśmy chcieli powiedzieć, że teraz dostaliśmy taką karę i byśmy chcieli z powrotem sprowadzać ich, już takich możliwości nie będziemy mieli, to, że damy komuś gwarancję zatrudnienia w naszej firmie. I co bardzo ciekawe, jednym z elementów tutaj o tym mówiącym jest to, że jeżeli mieliśmy takich nielegalnych pracowników i dzięki nim firma zarobiła pieniądze, to możemy utracić ten dochód, który wypracowaliśmy dzięki tym pracownikom, ten dochód będzie mógł być nam skonfiskowany. Czyli możemy naprawdę mega, mega bardzo dużo stracić za to, że nie dopilnujemy dokumentów czy informacji mówiących, że mamy zatrudnione osoby w naszej firmie. Nie ukrywam, że dość częstą taką przyczyną, czy w ogóle dość często, co widzimy w firmach, ludzie mają pozatrudniane, my to nazywamy w skrócie żony, matki i kochanki, więc mamy pozatrudniane różnego rodzaju osoby z naszego kręgu, z naszego tutaj całości znajomych, którzy nie mieli zatrudnienia, bądź chcieliśmy im pomóc, bądź chcieliśmy po prostu to zrobić w formie właśnie optymalizacji, żeby pomóc sobie w firmie. I te osoby, co teraz się okazuje, nagle właśnie nie mają tych wszystkich dokumentów i za te osoby możemy dostać karę, jeżeli tego nie przedstawimy, jeżeli nie mamy tych dokumentów zebranych. Tak jak mówiłem na ostatnim wideo, mówiłem o tych rzeczach związanych, że rząd będzie chciał wyciągnąć czy odzyskać pieniądze z nielegalnych claimów, czy z nielegalnych otrzymanych dofinansowań z tytułu furlough, czy z tytułu coronavirus scheme i tak dalej, więc zobaczcie, że tu idziemy krok dalej. Wchodzimy teraz w to, że my jako pracodawcy musimy dokonać weryfikacji i będziemy odpowiadali za pracowników, których będziemy zatrudniali nielegalnie. Założę się, że w niedługim czasie możemy się spodziewać dużo większej kontroli w przedsiębiorstwach w momencie, kiedy będzie to wymagane, czy w dużo większym stopniu Urząd Skarbowy będzie ingerował w to, kto u nas pracuje. System RTI, który został wprowadzony w payrollu w roku bodajże 2015 czy 16, 14 bodajże, nieważne, w każdym razie dość dawno temu został wprowadzony system RTI do naszego payrolla, pokazuje i mówi o tym, kto dokładnie u nas pracuje w firmie, czyli mówi w czasie rzeczywistym do Urzędu Skarbowego, jakich mamy zatrudnionych pracowników. I tym samym, jeżeli Urząd Skarbowy będzie wiedział, że dany pracownik jest nieupoważniony do tego, aby pracować w Wielkiej Brytanii, czy nie ma spełnionych kryterii czy wymagań, no prawdopodobieństwo, że urząd jak zapuka do nas, to będzie wiedział, po co puka. Więc na pewno bądźcie tego pewni i bądźcie czujni. Nie róbcie tutaj sytuacji zwalania właśnie winy, bo nie wiedziałem, bo mi nikt nie powiedział. To jest obowiązkiem właściciela firmy dowiadywać się o zmianach, które dotyczą funkcjonowania biznesu, o zmianach, które wchodzą, abyśmy tym zmianom wychodzili naprzeciw i dopasowali funkcjonujący biznes do tych właśnie zmian. Więc o tym musicie pamiętać. I raz jeszcze podkreślam, że słuchajcie, za każdego nielegalnego pracownika możemy dostać do 20 tysięcy funtów kary. Możemy mieć nakaz zamknięcia firmy. Możemy mieć skonfiskowane tak naprawdę nasze dochody, które zostały uzyskane dzięki temu, że mieliśmy nielegalnych pracowników. Możemy zostać właśnie pozbawieni, może być kara więzienia do 5 lat i to, co jest niesamowite dla mnie, nieograniczona grzywna. Czyli ta grzywna, jak ktoś sobie wymyśli, sąd przybije 20, 50, może 100 milionów, taka grzywna może nas czekać. Więc naprawdę są to bardzo istotne czynniki mówiące o tym. Ja postaram się zapoznać, ponieważ mam taki raport z Urzędu Skarbowego, który właśnie tego dotyczy. Jest to 53 strony do przeczytania i zapoznania się z tymi wszystkimi rzeczami, więc no to jest dość istotne, żeby się zapoznać. Postaram się co do tego zrobić, aby mieć możliwość tak naprawdę zrobienia raz jeszcze informacji dużo pełniejszych. Postaramy się jako firma oczywiście mieć to wszystko w formie artykułu i z dołączonymi informacjami. Być może wydamy e-booka na ten temat, tego jeszcze nie wiemy, natomiast na pewno będziemy chcieli o tym informować. Tu poszła informacja, czy będzie zapis. Tak, wszystkie te live'y czy informacje możecie znaleźć na naszym kanale YouTube'owym, do którego bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował naszego kanału, ja już tutaj wrzucam link do naszego kanału YouTube'owego.
Więc zapraszam bardzo serdecznie do tego, żeby ten kanał subskrybować. Wszystkie informacje tam znajdziecie i one są dużo prościej, dużo łatwiej do odszukania na YouTubie niż na Facebooku. Więc zapraszam do tego, żeby subskrybować i również taka gorąca prośba dla wszystkich osób, które oglądają czy będą oglądać wideo później. My dzielimy się wiedzą, w zamian za to byśmy oczekiwali od Was lajków, komentarzy, udostępnień. To jest po prostu forma handlu wymiennego. My dajemy informacje, wy dajecie nam trochę większą rozpoznawalność i docieramy tym samym z ważnymi informacjami do ludzi, którzy być może tych informacji potrzebują. Więc jak będę tutaj po zapoznaniu się szerzej z tym całym tematem, wydaje mi się, no te podstawy, o których powiedziałem, są istotne. Raz jeszcze podkreślam, musimy jako właściciele sprawdzić naszych pracowników, czy mają pre-settled status, czy settled status, czy są obywatelami Wielkiej Brytanii, czy posiadają paszport, bądź czy posiadają pozwolenie na pracę. Jeżeli tego nie dopilnujemy jako pracodawcy, grozić nam mogą naprawdę, naprawdę poważne konsekwencje, do 20 tysięcy funtów kary za jednego pracownika, możliwość więzienia i nieograniczonej kary grzywny, nakaz zamknięcia naszego przedsiębiorstwa, a kto wie, czy jeżeli się okaże, że my jesteśmy osobą jako emigrantem, czy nie będą naciskać, żeby nas także pozbawić prawa do wykonywania zawodu, czy prawa do pracy w Wielkiej Brytanii i będziemy musieli z Wielkiej Brytanii wyjechać. Więc słuchajcie, naprawdę nie ma co ryzykować, nie ma co tutaj stawiać się do przepisów, które są, więc musimy po prostu się dostosować do tych wszystkich przepisów. Tutaj Konrad napisał, że mam kierowców na samozatrudnieniu. To tutaj, Konrad, od razu Ci podpowiem, to jeżeli to są Twoi niepracownicy, to Ciebie to nie interesuje. I tutaj nie można mieć pracowników na samozatrudnieniu. To słuchajcie, brzmi nierealnie, może być złamaniem przepisów IR35 i może grozić jeszcze innymi większymi konsekwencjami co do tego. Jeżeli podpisuję umowę z firmą, no to w tym momencie jest to osoba, która ma własną działalność gospodarczą, czy to będzie firma limited, czy to będzie firma sole trader, ale ta firma musi zabezpieczyć się, jeśli chodzi o wymagania sama w sobie, nie my. My zlecamy komuś wykonanie czy zrobienie danej czynności, a tu w tym momencie również właśnie to jakby myślenie, że mam pracowników na samozatrudnieniu. Na samozatrudnieniu, czyli to samo w sobie już mówi samozatrudnienie, to po pierwsze. Po drugie, nie można mieć pracowników, którzy mają własne działalności gospodarcze. To są nasi partnerzy czy współpracownicy i już od razu takie myślenie powoduje, że możemy dostać się w poważne kłopoty. Więc Konrad proponuję naprawdę zastanowienie się co do tego, czy to są twoi pracownicy, czy nie.
Aby tą kwestię sobie rozwiązać. Tutaj mamy od Eli moje pytanko z innej strony, czy landlordzi też muszą ten settled status sprawdzać? Powiem z tego, co słyszałem, to będą musieli to coś takiego sprawdzać, a mianowicie dla osób, które wynajmują nieruchomości, tak? Czyli dla osób, które będą coś takiego miały. Natomiast ja nie rozstrzygałem tej kwestii, akurat rozstrzygałem ją tylko i wyłącznie pod kątem pracodawców. Więc co do landlordów postaram się dopytać, chyba że jest ktoś na forum, kto wie, jak ten problem rozwiązać, czy on jest rozwiązywalny, bardzo bym prosił o komentarz. Witam Was tutaj również, witam Pawła, witam Sebastiana, Mariusza, Konrada, Wojciecha, witam Was wszystkich, Grzegorz również tutaj, który się pytał o zapis tego live'a. Więc słuchajcie, najważniejszą kwestią, podsumowując tę moje krótkie tutaj wejście dzisiaj na live, po pierwsze, pamiętajcie o tym, jeżeli zatrudniacie pracowników, aby sprawdzić ich status po 1 lipca, czy oni mogą pracować, czyli czy posiadają pre-settled status, settled status albo umowę, albo upoważnienie do pracy, tak? Czyli zgodę na pracę, ewentualnie paszport brytyjski, który ich upoważnia, że są, można powiedzieć, tutaj legalnie, tak? Czyli to musimy na pewno sprawdzić. Niesprawdzenie tych dokumentów, weryfikacja tych osób, czy te osoby to są te osoby, więc to jest bardzo istotne, żeby to też było sprawdzone, czy posiadamy ich dokument tożsamości, czy posiadamy ich informacje, gdzie oni mieszkają i posiadamy jakikolwiek rachunek, zaświadczenie mówiące, że te osoby mieszkają w takim, a nie innym miejscu. To są takie podstawy, które się powinno sprawdzać. Również jeżeli nasz pracownik zmienił adres zamieszkania, to musi nas poinformować, to jest jego, on powinien być do tego zobligowany i my te w tym momencie informacje musimy mieć również uaktualnione dla Urzędu Skarbowego, robiąc payslipy, więc te dane musimy uaktualnić na naszym payrollu i je wysłać do Urzędu Skarbowego. Kary za niedopilnowanie to jest naprawdę do 20 tysięcy, kary więzienia, nieograniczona grzywna, nakaz zamknięcia firmy i tego może być naprawdę dużo, dużo więcej. Tu się Elwira pyta, czy prosić pracownika o wydruk. Powiem tak, że poprosić go, czy coś takiego ma, poprosić o ten kod oraz z tego co wiem, to jest strona, ja będę musiał odszukać, ale to co podałem tą stronę, to jest tam między innymi Wszystkie informacje, które o tym mówią i w jaki sposób to można sprawdzić online, więc te rzeczy można sprawdzić online. A co jeśli pracownik oczekuje na status? Powiem tak, że tutaj nie widziałem informacji, że jest jakiś okres mówiący, że oczekuje na status, a coś tam. Jeżeli mamy informację, że złożył, tak, czyli przedstawia nam wniosek, że złożył o ten status i go jeszcze nie otrzymał, no to można powiedzieć, że moglibyśmy to zrobić. Natomiast mamy już 15 dni po 1 lipca i jeżeli tego nie dopilnowaliśmy i urząd się na przykład uprze, że w tym okresie czasu ten pracownik był pracownikiem nieupoważnionym do pracy, bo nie posiadał tych wszystkich rzeczy, to możemy się liczyć z karą grzywny. Czyli de facto, jeżeli mamy pracownika, który nie posiada tych wszystkich rzeczy, jest to napisane, musimy go zwolnić. Po prostu musimy go zwolnić z pracy. W tym momencie także nie będzie obowiązywać do końca ten cały proceder i procedura związana ze zwalnianiem pracownika, bo to pracownik złamał umowę, czy złamał obowiązki, które na nim też ciążą, a mianowicie jeżeli tutaj mieszkał i był osobą, której się należy pre-settled status albo settled status, no to w tym momencie on to musiał dokonać i zrobić, nie my, i on to musiał nam przedstawić. Jeżeli tego nie przedstawił, to on złamał te zasady, dlatego go możemy swobodnie zwolnić i powinniśmy go zwolnić, żeby nie narażać firmy na konsekwencje i na karę. Więc naprawdę przyjmijcie te rzeczy, że to trzeba zrobić i to musi być zrobione naprawdę pilnie i koniecznie, żeby nie mieć problemów z Urzędem Skarbowym. Jak powiedziałem, postaram się, żeby niedługo również był artykuł na ten temat, postaramy się więcej informacji również na ten temat przedstawić, po to, aby osoby, które śledzą kanał SN Accounts, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, miały informacje, które są rzetelne. To tyle ode mnie dzisiaj i następne wiadomości najprawdopodobniej będą albo we wtorek będzie live, natomiast jeżeli by się jeszcze coś wydarzyło, postaram się oczywiście podzielić tymi informacjami z Wami. Dziękuję bardzo serdecznie. Raz jeszcze przypominam o subskrypcji kanału na YouTubie, komentarzu, czy lajku, czy udostępnieniu tego wideo będzie mi niezmiernie miło. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, do zobaczenia i pozdrawiam serdecznie.